It's gonna get louder.
Siema, siema, siema. Tutaj CraCen. Yeah. W mrocznym Slenderze. Yeah. Dobra, siemanko, tutaj CraCen. Witam was w Slenderze Woods. Udało mi się go wykminić z pewnej gazetki. Witam was po pytę długiej przerwie. Klikniemy sobie opcję. Sądy mogą być. Games. Dobra. Gramy play. Czekamy, aż się załaduje. Zmieniłem trochę. Nie, musiałem zrobić sobie trochę przerwę na nagrywanie, ponieważ zbyt czasu nie miałem. Teraz będę wrzucał odcinki tylko z horrorów. Tylko z horrorów, żadnych innych gier. Będzie wam sraka po plecach spływała. Oj, kurwa będzie. Dobra, bierzemy sobie Page Collection, bo story mode to podobno jest jakiś zwalony, słyszałem. Nawet nie będę go lukał. Od razu jademy z tym. Zmniejszę sobie sensitive w myszce. Więc six page. Pam. Ej, to wygląda trochę jak Slender, patrzcie. Ta karteczka. Dobra, da się tu coś zebrać. Dobra, dopóki że ani jednej nie mamy, to możemy sobie pochodzić. Jak ktoś szurał kutasem po liściach. Dawaj tą kartkę, frajerze. Nie boję się ciebie. Nie boję. Gdzie teraz iść? Pokąpiemy se. O yeah. Stands in shadow. Dobra, teraz trzeba sondy wyciszyć. Troszeczkę tylko. Albo jeszcze troszkę. O, świetnie. Bo wiecie, nie chcę umrzeć na zawał. Na zawał odbytu. No i pewnie coś mi zaraz na ryj wyjebie. Slender ze swoim wielkim pętem. Pętem. O, już mówiłem. Już chce mnie zgwałcić frajer. Już chce mnie. No i co, jaskinia jakaś. Ej, nie wchodzić czy nie? Dobra. Nikogo nie ma. O, chwilę. Kurwa. Chyba się tutaj schowam.
Nic nie było, więc można iść. Ej, takie dreszcze mi przeleciały, że szok pały. No i jest, no i co, no i co. Pierdalaj. Tym razem. Giń, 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 giń. Ej, ale frajer. Z pętem kiełbachy mnie ganiał. Frajer. Chciał mnie wychlastać kutasem po ryju. Gajuch. Ej, nie darłem ryja, bo mama śpi w drugim pokoju. Nie mogę jej obudzić. Nie gramy. Zobaczymy, bo tam był jakiś zapytajnik też. To jest give me $20 chyba. Coś w tym stylu. On to jest taka, to nie jest już straszna, tylko taka zabawna bardziej. Dobra. Jeśli nie ten. To by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że następny odcinek będzie chuj długi. Jeśli tak z pół godziny będzie trwał, ten to tak chcę wam pokazać, że żyję, że nagrywam. Nie jak DJ Joker. Wrzucę ten filmik i piszcie mi, z jakiej gry następnie nagrywać. Musicie pisać komentarze, jakiej gry następnie. Żegnam was, do zobaczenia. Piszcie w komentarzach, z jakiej gry nagrywać. To narka. Subnij, jeśli ci się spodobał odcinek.